W Czajni przy czaju rozmawiamy z wyjątkowymi ludźmi i tak będzie dzisiaj. I chyba porozmawiamy z jednym z najmłodszych stowarzyszeń, które działają na aktywnym pograniczu. A dzisiaj naszymi gośćmi będą
Karolina Harbus,
Anna Dziuba.
ze stowarzyszenia o nazwie, które wam wszystko powie.
Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt Adopcje Tomaszów Lubelski.
Właśnie. Dziewczyny działają od niedawna oficjalnie jako stowarzyszenie, ale wasza historia i dobroć jest już od dawna. Od jak dawna opiekujecie się zwierzętami i działacie na arenie adopcji, takich społecznych adopcji międzyludzkich?
W stowarzyszeniu działamy od niedawna, tak jak powiedziałeś, to zaczęłyśmy, zaczęłyśmy w marcu, początkiem marca, a tak naprawdę wcześniej nazywaliśmy się Adopcje Tomaszów Lubelski. Jest nas niewiele, bo można policzyć na palcach u jednej dłoni. Część z nas działała na rzecz zwierząt już od ośmiu lat, pięciu, trzech, także mamy spore doświadczenie w tym temacie. No i celem naszego pomagania, naszego działania jest pomoc zwierzętom bezdomnym, ale również takim zwierzętom, które wymagają interwencji, czyli zwierzętom, nad którymi znęcają się właściciele na przykład, tak?
Działacie społecznie, ale jak się poznałyście? Jak to się stało, że grupa zaczęła działać i czy to od samego początku wszystkie pięć, tak? A najbardziej aktywnych?
Znamy się już od dłuższego czasu, tak? To nie jest tak, że my się poznałyśmy tworząc stowarzyszenie czy tworząc naszą grupę. Znamy się już od kilkunastu lat, to są chyba czasy licealne jeszcze. Więc yy, ten kontakt się nawiązał z powrotem, wspólna pasja, wspólne zainteresowanie i no i tak, tak wyszło.
I e, założyłyście profil na Facebooku.
Tak, od tego się zaczęło.
I na czym polegają adopcje zwierząt i w jaki sposób wy im pomagacie? Bo to przecież opieka nad zwierzętami jest statutowym obowiązkiem organu samorządowego, czyli gminy, e, miasta, e, a nie ludzi, e, cywilów, zwykłych wolontariuszy, bo wy działacie jako wolontariat.
Tak, owszem, jako wolontariat, ale to po prostu wynika z potrzeby naszego serca. E, tak, no po prostu jak widzimy bezdomne zwierzę, czy bezdomne zwierzę jest nam zgłaszane, nie możemy przejść obok tego obojętnie. Przygarniamy takie zwierzę. E, później jest cały proces, czyli odrobaczanie, wizyta weterynaryjna, tak, jeżeli potrzeba leczenie, doprowadzamy zwierzę do dobrego stanu i ogłaszamy u nas właśnie na naszej stronie Adopcje Tomaszów Lubelski, po czym szukamy odpowiedniego domku.
Wizyta weterynaryjna.
Domy dla zwierząt nie wybierane są od tak. Przeprowadzamy wizyty przedadopcyjne, podpisywana jest umowa adopcyjna, także jest pełna kontrola.
Wszystko jest sprawdzone.
Ale no, to naprawdę jest rozbudowany proces i wy to robicie poza godzinami pracy.
Tak, to jest w, naszym, w naszych wolnych chwilach, tak? Czyli to jest po godzinach pracy. Najczęściej to są popołudnia, wieczory, weekendy.
Nieraz to są nawet noce, tak? Bo miałyśmy też akcję, że było zgłoszenie, pojechałyśmy o godzinie dwudziestej drugiej do psa postrzelonego, wyłowionego z rzeki i z, razem z Anią wiozłyśmy tego psa na sygnale do Lublina, gdzie wróciłyśmy do domu o piątej rano, a o siódmej już musiałyśmy wstać, bo do pracy trzeba się zbierać, tak?
Tak.
Także...
Iloma zwierzętami do tej pory udało wam się zaopiekować? Czy w ogóle myślałyście o tym i kiedyś policzyłyście?
Hmm. Z tego, co jedna z nas zliczyła, tak? To przez okres dwóch lat około dwustu poszło do adopcji.
Czyli średnio raz w tygodniu albo raz na dwa tygodnie macie interwencję i opiekujecie się jakimś zwierzęciem na...
Zgłoszenia mamy codziennie tak naprawdę i to jest po kilka zgłoszeń dziennie, ale nie jesteśmy w stanie też ogarnąć tego wszystkiego. Nie jesteśmy w stanie zabrać wszystkich zwierząt, które potrzebują pomocy, więc yy, szukamy jakichś rozwiązań, szukamy domów tymczasowych, gdzie to jest też u nas bardzo duży problem, bo ludzie niechętnie chcą się udzielać z nami, bo uważają, że a może myślą o tym, że zostawimy z tymi zwierzakami ich samych, tak? A tak nie jest, bo jeżeli mamy dom tymczasowy, to nie zostawiamy ich samych. Zapewniamy opiekę weterynaryjną, zapewniamy wyżywienie, więc mamy pełną kontrolę nad tym wszystkim. No i staramy się jak najszybciej wyadoptować to zwierzę, czyli ogłoszenia, ogłoszenia i jeszcze raz ogłoszenia.
Ale to jest bardzo droga rzecz, przecież leczenie, bo to są zwierzęta, które są często poturbowane, okaleczone, skrzywdzone przez ludzi, czy specjalnie, czy przypadkowo. Pewnie się też z wieloma bardzo smutnymi i tragicznymi historiami spotykacie. O tym pewnie musimy opowiedzieć za chwilę, ale skąd bierzecie środki i jak, jak sobie radzicie, bo to jest naprawdę bardzo droga sprawa.
Owszem, no staramy się jak możemy.
Od kiedy jesteśmy stowarzyszeniem i mamy na stronie upubliczniony numer naszego konta, to powoli zaczynają już wpływać jakieś darowizny. No a wcześniej no, większość wykładałyśmy z własnych kieszeni i pokrywałyśmy te koszty leczeń, czy, czy nawet transportów, prawda, bo musiałyśmy zwierzę odebrać skądś, czy, czy, czy dowieść. No i jakiś czas temu wpadł do głowy taki pomysł, że może zorganizujemy bazarki charytatywne. No i zaczęłam akurat ja prowadzić te bazarki. Z miesiąca na miesiąc coraz fajniej, coraz sprawniej te bazarki się odbywają. Mamy coraz więcej licytujących osób. W tym momencie to już około czterdziestu pięćdziesięciu. Także społeczność tomaszowska nam bardzo pomaga i wpływają, wpływają jakieś tam darowizny na nasze konto. No i na pewno łatwiej nam dzięki temu jest pomagać.
Jeśli ktoś chciałby wam w tej chwili pomóc, słyszy apel o, o wpłacenie środków czy przekazanie rzeczy na bazarek, jak może was znaleźć?
Znajdujemy się na stronie Facebooka, to jest Tomaszów Lubelski, nie, to jest, przepraszam, stowarzyszenie, bo zmieniliśmy nazwę, bo wcześniej była Tomaszów Lubelski Adopcja, w tej chwili mamy Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt, Adopcje Tomaszów Lubelski. I na tej stronie wszystko jest podane, jest podany numer konta, nasze dane jako stowarzyszenia, takie najpotrzebniejsze rzeczy, tak? No i wszystkie ogłoszenia odnośnie bezdomniaków naszych na bieżąco. Też pokazujemy ludziom już bezdomniaki, które są po adopcji. Czyli jak dostajemy informacje z nowych domów, tak? Przesyłają nam zdjęcia, więc też zdajemy relacje z tego, bo mimo wszystko gdzieś tam osoby, które nas śledzą, oczekują tego od nas, żeby im pokazać, jak dany pies wygląda obecnie, tak? Jak się ma w nowej rodzinie. Więc też jest dla nas fajne, że osoby, które adoptują, i bardzo dużo tych osób utrzymuje z nami kontakt, taki stały, przesyła nam regularnie zdjęcia, informacje, informuje nas co i jak, tak, jakie postępy te zwierzęta robią. Takie...
To jest takie bardzo miłe dla nas też.
A jaka jest twoja ulubiona historia adopcyjna?
Ja jeszcze bym chciała wszystkich przy okazji zaprosić na nasz taki, taką podgrupę Podaruj zaskórniaka dla bezdomniaka, gdzie właśnie tam prowadzę swój bazarek. A jeszcze wspomniałeś wcześniej, gdzie można na przykład fanty oddać. Także można do mnie pisać na priv, Karolina Harbus, w sprawie właśnie, jeżeli chodzi o, o sprawy bazarkowe. Także zapraszam.
Super, bardzo ważna wiadomość. Pamiętajcie o tym, że i na stowarzyszeniu, teraz pewnie troszeczkę trudniej znaleźć adopcję Tomaszów, krótka nazwa, a tu stowarzyszenie, ale postarajcie się zapamiętać. Piszcie też do, do dziewczyn, bo pomoc jest potrzebna. A teraz jaka jest najpiękniejsza historia, którą pamiętasz, która tak naprawdę w tobie wywarła wrażenie, bo dwieście ich w sumie zwierząt, które pom- którym pomogłeś.
Myślę, że tych historii było wiele więcej, znaczy tych zwierząt było wiele więcej. No nie jesteśmy w stanie wszystkich zwierząt też pokazać na stronie, tak, które mamy, które poszły do adopcji, ponieważ tu pewnie, pewnie, pewnie wiele osób o tym nie wie, bo głównie pokazujemy psy i koty, ale również miałyśmy wiewiórki, króliczki, co, co tam jeszcze, koleżanka miała go, gołębie, <laughs> także, <laughs> także tych, te zwierzęta były przeróżne. Ale takich, takich historii, no wiele jest tych historii.
Chyba z wiewiórką może.
Z wiewiórką może
No to śmiało, wiewiórka.
Tak, wiewiórka trafiła do mnie rok temu. Była do, dosłownie jednodniowa. Tak, ważyła czternaście gram. Były dwie, jedna nie przeżyła, bo spadły z drzewa, więc miała obrażenia. Ale o, dru- o drugą zaczęłam bardzo intensywnie walczyć razem z dziewczynami, które mi bardzo pomagały w tym czasie. No i faktycznie było ciężko, bo pierwszy miesiąc, można powiedzieć, był nieprzespany, bo co godzinę wstawać, karmić, masować brzuszek, ogrzewać i tak dalej.
tak jak z niemowlakiem.
Ale tak nawet gorzej, no bo, bo trzeba było tak strzykawką, pipetką po kropelce karmić, uważać, masować, ogrzewać.
No <laughs> nawet tak. Mhm.
Yy,
No i były też podróże wszędzie z wiewiórką, prawda?
tak.
Bo nie można na długo zostawić yy, samą, prawda?
Tak, więc w miejscach pracy była z nami oczywiście.
<laughs> Nawet jak jeździłyśmy na interwencję, to wiewióra była na kolanach którejś z nas w pudełeczku.
Tak, bo ona wymagała tego, że musi w odpowiednim czasie się najeść, ogrzać, więc wszędzie jeździła z nami.
Tak.
Później walczyłyśmy o nią, bo okazało się, że było zwyrodnienie łapki, więc też długie leczenia. Lublin, klinika, Przemyśl, klinika. No niestety nie udało się tego zwyrodnienia wyleczyć. Mimo wszystko wiewiórka żyła, miała się bardzo dobrze i w momencie, kiedy już była takim dorosłym osobnikiem, trafiła do ośrodka dla dzikich zwierząt pod Lublinem w Skrzynicach drugich, gdzie też pozdrawiamy ośrodek, bo z Ilenę, tak, bo z nimi, można powiedzieć, współpracujemy, bo jeżeli dostajemy jakieś zgłoszenia odnośnie dzikich zwierząt, to tak, jesteśmy w stanie zabezpieczyć na naszym terenie i dowieźć do Leny, do ośrodka i tam dostaną odpowiednią pomoc.
I Lenę. <laughs> Mhm. To wiemy, do kogo możemy napisać, tak, poradzić się.
Więc nie tylko zwierzęta domowe, ale zdarzają się też dzikie.
Czego by wam najbardziej było teraz potrzeba, bo angażujecie i swój prywatny czas, i środki. Pewnie te wszystkie zwierzęta wozicie własnymi samochodami.
Dokładnie, tak jest. No co, na, na, no na pewno bardzo potrzebujemy domów tymczasowych, które by właśnie przyjęły te zwierzęta, którym my pomożemy. I niech się do domy tymczasowe nie boją, że my ich zostawimy samych z tym, z tym zwierzęciem. Oczywiście, oczywiście, oczywiście z naszej strony zapewnimy pomoc, jak, jaką tylko potrzeba.
E, Cóż jeszcze takiego?
Jedynie nie potrafimy mhm. określić, na jaki czas, tak? To zwierzę trafi do domu tymczasowego, bo nie wiemy, w jakim czasie jesteśmy w stanie wyadoptować lub tak, bo to jest różnie.
Tak, na jaki czas?
Czasami jest tak, że y, mamy szczęście i piesek trafia po miesiącu czasu, a czasami, tak jak mamy niektóre w hotelikach, które czekają już rok czasu na swoje domy i w dalszym ciągu nie mogą się ich doczekać.
Również zapraszamy do nas serdecznie wolontariuszy, bo wiadomo, im więcej rąk do, pra- do pomocy, tym lepiej, ponieważ też mamy tutaj na miejscu kilka psów, do których jeździmy po dwa, trzy razy dziennie.
Więc do pomocy.
One są w chwili obecnej na tymczasowej posesji, tak? Na razie mamy taką możliwość, ale nie wiadomo, ile to potrwa i, i, i póki możemy, to tam trzymamy kilka piesków. Też potrzebujemy osób do pomocy, które by mogły pojechać, nakarmić, wyprowadzić psa. Co więcej?
Czasami potrzebujemy właśnie osoby, które mogą nam y, udzielić wsparcia właśnie w transporcie, tak? Czyli tak. Zawieźć, bo nie zawsze my możemy, a na przykład dom adopcyjny czeka i chciałby na już. A czasami muszą poczekać miesiąc, czasami dłużej, bo zależy jaka jest sytuacja, zależy ile mamy tych wszystkich adopcji, tak? I jak często możemy wyjechać.
Bo adopcję prowadzicie nie tylko na terenie Tomaszowa, okolicy, tylko adopcję prowadzicie do, na teren całego kraju.
Tak, owszem. Mamy już taki zasięg, że nasze zwierzęta trafiły do Szczecina, do Poznania, do Łodzi, także były dowożone w różne miejsca, tak, w różne miejsca w Polsce, także oczywiście tu też jest taka doda- taka, taki, taki dodatkowy, dodatkowy pozytywny aspekt tego, że poznajemy dużo fajnych ludzi przy tym, tak, którzy nas też później wspierają.
Wrocław, Gdańsk.
Bo żeby prowadzić taką działalność, to trzeba mieć naprawdę otwarte serce i dużo energii w sobie, co widać w was, że wam się chce, że pochylicie się nad każdym stworzeniem, które potrzebuje pomocy. Ale jak radzicie sobie w obecnej sytuacji, gdzie jest więcej izolacji, czy w jakoś w ostatnim momencie, gdy mamy pandemię koronawirusa, czy jakoś zmieniło się sposób waszego działania, czy jest może mniej, więcej tych adopcji?
Akurat tak dobrze przy, prze, przechodziły te nasze adopcje w okresie pandemii, dlatego że też większość osób była w domu i też mogła wziąć to zwierzę, ponieważ był czas na takie oswojenie się, tak. Również, również na terenie tutaj Tomaszowa było, zyskałyśmy sporo wolontariuszy, ponieważ też miały ten, mieli ten wolny czas, żeby móc właśnie nam pomóc ty, w tym karmieniu zwierząt, czy żeby podjechać, wyprowadzić na spacer. Także My działałyśmy dalej, tak jak działałyśmy, a zyskałyśmy dodatkowo jakąś tam niewielką, ale ważną dla nas pomoc. No i, i w adopcjach troszkę ruszyło, także bardzo nas to cieszy, bo uwielbiamy, kiedy nasze zwierzęta trafiają do superdomków po tym wszystkim, co wcześniej przeszły.
Od niedawna jesteście dopiero stowarzyszeniem. Czy zauważyłyście jakąkolwiek różnicę przy tym, jak działałyście jako grupa nieformalna, a tym, jak jest teraz? Nie obawiacie się troszeczkę, że będzie więcej dokumentów, papierów do zrobienia, mniej czasu dla zwierząt?
Nie, chyba tego się akurat nie obawiamy, że ta cała papierologia i tak dalej. Czas zawsze musimy znaleźć. Czy, czy on jest, czy go nie ma, zawsze musi być. Więc robimy wszystko, żeby ten czas znaleźć dla tych zwierzaków. Czy coś się zmieniło? Chyba nie. Chyba dalej prężnie działamy. Adopcje. Adopcje to są takie etapy, można powiedzieć. Są miesiące, kiedy adopcje idą fajnie, są te domy, są, są te psiaki, nie wiem, przekazywane do tych nowych domów, ale są takie miesiące, gdzie napływa do nas tych zwierząt, a adopcje stoją. Między innymi też to, jest, to są wakacje, tak, które się już zbliżają. W tej chwili mamy wysyp małych kotków, kotek i, i tak dalej. Za chwilę będą szczeniaki i to jest taki najgorszy okres dla nas, bo adopcje stoją, bo wszyscy wiadomo, wakacje, większość osób y, pozbywa się też zwierząt, tak, i ich napływa coraz więcej, coraz więcej na tereny.
Wyjeżdżam.
I, i to jest taki chyba najgorszy okres dla nas.
I, oraz grudzień i styczeń, dlatego że w grudniu wiadomo, mamy święta, więc y, wiele osób tak raczej wstrzymuje się od tych adopcji, bo prawda, gdzieś wyjeżdża, czy, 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 czy jest ten okres świąteczny, nie ma, nie ma czasu. No a styczeń niestety jest dla nas ciężki, dlatego że poprzez y, zabawę sylwestrową, czyli wystrzały, fajerwerki, wiele psów ucieka z posesji. I tego roku, pierwszego stycznia, ja od godziny trzynastej do dwudziestej pierwszej odpisywałam na zgłoszenia, bo było tyle zgłoszeń z samego Tomaszowa i okolic, że tyle psów zginęło. Tak, także to.
Czyli wielki apel do was, w Sylwestra nie strzelamy, w ogóle nie strzelamy.
I zabezpieczamy zwierzęta w domu. Tak, można też podawać leki uspokajające, tak, można temu zapobiec.
Tak, to jest najważniejsze. Tylko trzeba chcieć.
Więc właśnie, jakie są wasze największe marzenia i plany i związane z waszą działalnością i stowarzyszeniem, ale nie, nie, nie tylko. Tak, jakie macie największe marzenia?
Największe marzenie. Chyba edukować ludzi, tak? Społeczeństwo pod kątem y, zwierząt. Bo mimo wszystko, że mają te zwierzaki, y, Nie każdy potrafi się odpowiednio zaopiekować nimi. Mówię tutaj o rozmnażaniu, bo my później z tym musimy walczyć jako fundacje, stowarzyszenia, no i też osoby prywatne, które z, z dobrego serca chcą pomagać, że, żeby ludzie się nie bali, tak, sterylizować, kastrować zwierząt, bo, bo to nie boli, a wręcz przeciwnie, yy, pomaga.
Pomaga zwalczać bezdomność, tak?
Pomaga zwierzę- i zwierzętom też pomaga, ponieważ zwierzęta mniej chorują, tak, tak.
Mhm.
Yy, yy, nie męczą się podczas tych porodów, tak, gdzie to czasami jest w jakichś tam krzakach, w opuszczonych stodołach. Zdarza się, że zwierzę się wykrwawia, później te szczeniaki padają z głodu, no bo są takie drastyczne sytuacje i ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Uważają, że a super, mam małe kotki, rozdamy je i będzie fajnie. Tylko że nie sztuką jest rozdać, tak? Tylko sztuką jest znaleźć dobry dom i przypilnować, żeby kolejny dom nie rozmnażał tej bezdomności, tylko żeby zapobiegał, bo inaczej nigdy z tego nie wyjdziemy.
Ja myślę, że jeszcze mamy takie marzenie, żeby mieć miejsce, miejsce dla tych zwierząt, żebyśmy mogły po prostu swobodnie pojechać na akcję do zwierzaka, zabrać go i mieć miejsce, żeby z nim do tego miejsca wrócić, tak? A nie główkować się, główkować, zastanawiać się, czy my będziemy miały gdzie go zabrać, tak? My również spotykamy się z dużym hejtem u nas na stronie w internecie, ponieważ nie każde zgłoszenie jesteśmy w stanie przyjąć. Nie jesteśmy w stanie pomóc każdemu, ponieważ naprawdę napływa do nas codziennie od kilku do kilkunastu wiadomości. I my, mając swoje rodziny, swoją pracę, swoje prywatne życie, nie jesteśmy w stanie pomóc wszystkim, aczkolwiek chciałybyśmy bardzo.
Bardzo ważny argument. Pamiętajcie o stowarzyszeniach, organizacjach pozarządowych. Oni robią to z dobroci serca, dzieląc się swoim czasem, czasem za swoim, swoich rodzin, bliskich, robiąc wiele dobrych rzeczy i pomóżcie takim ludziom jak Stowarzyszenie Adopcji trwać i spełniać swoje marzenia. Przypomnijmy jeszcze raz, gdzie was można znaleźć i jak się można skontaktować.
Na stronie Facebooka pod nazwą Stowarzyszenie na Rzecz Zwierząt Adopcje Tomaszów Lubelski. Można do nas tam napisać wiadomość.
A gośćmi dzisiaj w Czajni przy czaju były
Anna Dziuba.
Oraz Karolina Harbus.
Dziękuję Wam ślicznie. Zapraszam na kolejne spotkania w czwartki o godzinie dziewiętnastej na stronach Aktywne Pogranicze i Stowarzyszenie CZAJNIA. Pozdrawiam, Marcin Piotrowski.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.